W dzisiejszym odcinku przeniesiemy się do liczącej ponad tysiąc lat świątyni Preah Vihear w Kambodży. Przyjrzymy się takim wyjątkowym sklepieniom, które znajdują się w tej budowli, ponieważ zostały one wykonane całkowicie inaczej niż ma to miejsce w innych starożytnych budowlach, ale także i współczesnych. Spójrz proszę teraz na te precyzyjnie zaokrąglone kamienne bloki, z których zrobione jest sklepienie. To duże zaokrąglenie na suficie jeszcze lepiej będzie widać, gdy obrócimy to zdjęcie o dziewięćdziesiąt stopni. Mało tego, zaokrąglona w ten Mało tego, zaokrąglona w ten sposób nie jest tylko ta wewnętrzna część bloków, ale także i te zewnętrzne. Zazwyczaj w innych rejonach świata wygląda to tak jak tutaj. A więc sklepienie jest zrobione z kilku kamieni, które są tylko delikatnie zaokrąglone. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Cześć, witam Was na kanale Ciekawostki i Inne Dziwy. Ostatnio, przeglądając YouTube, wyskoczył mi znany, popularny kanał, który wydaje mi się, że pewnie każdy z moich widzów zna, a więc no chodzi tutaj mi o tego Hindusa.
Praveen Mohan.
Wspomniany filmik ma już ponad pięć lat, więc nie jest to nic nowego. Jednak uznałem, że jest to na tyle ciekawe, że warto to pokazać także i na moim kanale. Taki rodzaj sklepienia, który widzimy w tej świątyni, jest unikalny. Tak dla przykładu, to teraz w tym momencie widzimy tunel, który znajduje się w Szkocji, wykonany został jakieś trzysta lat temu. Widać tutaj, że sklepienie jest zrobione z dwóch kamieni. Na pierwszym planie, ten po lewej stronie, jest pęknięty, być może jestem w błędzie i nie jest to pęknięcie i są to po prostu no, dwa mniejsze bloki. Jednak, gdy spojrzymy na to sklepienie na drugim planie, to widać wyraźnie, że tam na górze są dwa podobnej wielkości kamienie. Zwróć teraz uwagę na to, że ta dolna powierzchnia kamieni jest jedynie tak minimalnie zaokrąglona. Teraz z kolei spójrz na Stadion Olimpijski w Grecji i ten łuk, który jest tutaj widoczny. Gdy spojrzymy na te kamienne bloki, które go tworzą, to także zobaczymy, że ich dolna strona jest tylko delikatnie zaokrąglona. Tutaj mamy rzymskie akwedukty i sytuacja jest podobna. Teraz widzimy trzynastowieczny kościółek, który znajduje się w Anglii i tutaj oto w ten sposób wykonali to sklepienie. Dla odmiany zobaczmy teraz na współczesny tunel i tutaj wygląda to tak samo jak wszędzie. Po prostu wykonanie sklepienia w ten sposób jest, można powiedzieć, że sto razy łatwiejsze niż takie coś, jak widzimy w Kambodży. Wróćmy do Kambodży. Spójrz ponownie na te kamienie, które tworzą w tym miejscu sufit. Wyglądają one troszeczkę tak, jakby były odlewane lub kamień był wcześniej zmiękczony i następnie w ten sposób wycięty czy tam uformowany. Nie wiem, jak to tłumaczą archeolodzy, jednak patrząc na to, w jaki sposób wyobrażają sobie obróbkę kamienia w starożytnym Egipcie, a chodzi mi chociażby o te ślady, które są na tym niedokończonym obelisku znajdującym się w kamieniołomie w Aswan, to zostały one według nich wykonane za pomocą po prostu takiego prostego uderzania kamieniem o skałę. Jestem przekonany, że w przypadku Kambodży i tego sufitu, który mamy w tym miejscu, no to mają podobną teorię. Ten Hindus, twórca tego kanału, z którego korzystamy w tym momencie, a więc Praveen Mohan, to w swoim filmie wspomina o tym, że w Indiach znane są przekazy o zmiękczaniu kamienia za pomocą roślin.
Szczerze mówiąc, to ja o tym nigdy nie słyszałem, ale przyznaję się też od razu bez bicia, że akurat w tematykę budowli w Indiach i w Kambodży jakoś tak bardzo mocno się nie zagłębiałem, tylko no delikatnie liznąłem ten temat. Zawsze o wiele więcej czasu poświęcałem na temat Egiptu czy Peru. W przypadku Ameryki Południowej to kiedyś nawet zrobiłem odcinek na mój kanał, w którym wspominałem o różnego rodzaju zapiskach, które znajdują się w kronikach, a także o innych poszlakach sugerujących, że starożytni faktycznie w tamtym rejonie świata mogli zmiękczać kamień. Jeżeli chodzi o Indię i tamten rejon świata, to być może kiedyś zdarzyło się, że słyszałem coś właśnie o zmiękczaniu kamienia, ale jakoś niestety nie utkwiło mi to w głowie. Jest to według mnie temat bardzo ciekawy i zastanawiam się, czy ten Hindus ma rację i czy faktycznie w Indiach w tych starożytnych tekstach wspominano o zmiękczaniu kamienia. Jeżeli nawet nie w tekstach, to chociaż w jakichś starożytnych przekazach, które do nas dotarły. Nie będę teraz tego wszystkiego wyszukiwać w wyszukiwarce Google'a, ponieważ no będzie to czasochłonne. Od dłuższego czasu preferuję wyszukiwarkę Perplexity, która używa także sztucznej inteligencji właśnie do przeszukiwania internetu. No dobra, wpiszmy to hasło, które chcemy wyszukać, zbadać. Dodam tutaj jeszcze, że w przeciwieństwie do wyszukiwarki Google'a, no to tutaj jest kilka możliwości. Ja preferuję, tworząc różnego rodzaju odcinki albo chcąc jakoś dokładnie zbadać temat, właśnie przeszukać no, większą ilość różnego rodzaju stron, no to preferuję właśnie kliknąć w opcję badania. A więc no, to zajmuje co prawda kilka, nieraz, no nie, może przesadzam, że kilkanaście minut, ale wyszukiwanie, przeszukiwanie internetu przez tą sztuczną inteligencję zajmie kilka minut, ale za to będzie no, to o wiele dogłębniej zbadane. Tutaj możemy sobie jeszcze zaznaczyć właśnie, żeby były brane pod uwagę były artykuły naukowe, a także jakieś różnego rodzaju dyskusje. Wyślimy zapytanie. No dobra, kilka minut minęło. Zobaczmy, co tutaj sztuczna inteligencja wypluła. Sprawdziła sto czterdzieści dwa źródła, to tylko taka dodatkowa ciekawostka. Ale przejdźmy do najważniejszego. Indyjskie przekazy o zmiękczaniu kamieni. Jednym z najbardziej bezpośrednich świadectw istnienia legend o zmiękczaniu kamieni w Indiach jest relacja przekazana przez Shripada S. Akiwali, który twierdzi, że jego ojciec widział roślinę posiadającą właściwości zmiękczania kamienia. Według jego przekonania taka roślina istniała lub nadal istnieje i była wykorzystywana przez rzeźbiarzy starożytnych Indii do zmiękczania kamieni, co umożliwiało im tworzenie wyjątkowych dzieł sztuki, które możemy podziwiać w tysiącach hinduistycznych świątyń rozsianych po całym subkontynencie. O, tutaj jest nawiązanie też do Peru. Kontekst kulturowy indyjskich legend. W przeciwieństwie do bardziej rozpowszechnionych legend peruwiańskich, indyjskie opowieści o zmiękczaniu kamienia nie zostały tak dobrze udokumentowane przez wczesnych europejskich podróżników i badaczy. Niemniej jednak przekaz ustny i pojedyncze wzmianki sugerują, że wiedza o roślinach, które mogły wpływać na strukturę kamienia, funkcjonowała wśród rzeźbiarzy i kamieniarzy na przestrzeni wieków. No, czyli jednak ten Praveen Mohan miał rację, że przynajmniej tego typu legendy są. Naukowe spojrzenie na legendy o zmiękczaniu kamieni.
Z naukowego punktu widzenia większość legend o zmiękczaniu kamieni nie znajduje potwierdzenia w badaniach archeologicznych czy chemicznych. Jednak niektórzy badacze próbowali znaleźć racjonalne wyjaśnienie dla tych przekazów. Jednym z takich przykładów, choć bardziej związanym z Peru niż z Indiami, pochodzi od niemieckiego chemika Helmuta Tribuscha. Okej, czyli tutaj bardziej się skupiają w tym rozdziale na Peru, a o tym już robiłem materiał, a także właśnie o badaniach pana Helmuta Tribuscha, więc nie będę teraz tego dublować. Teraz sprawdźmy ciąg dalszy tego materiału Hindusa, którego film dzisiaj omawiamy, ponieważ pokazuje on, jak łatwo można właśnie obrabiać, nadać kształt tego, tego typu kształt kamieniowi, jeżeli byłby on zmiękczony. Widać, że wziął tutaj jakiegoś rodzaju piankę, która jest no dosyć mięciutka i posługuje się także cyrklem. Efekt wychodzi no tak, jak widzimy na filmie. Oczywiście szkopuł jest taki, że kamień musi być naprawdę bardzo mięciutki, aby z nim w ten sposób postępować. Wtedy, jeżeli byśmy mieli właśnie już kamień w takim stanie, w sensie mam tutaj na myśli, że zmiękczony, no to wystarczyłyby nam jakieś dwa ostrza połączone, powiedzmy, że sznurkiem, aby wykonać, no właśnie, aby zastąpić cyrkiel i wykonać no tego typu właśnie y, kamień, w sensie nadać mu taki kształt. Jak z pewnością bardzo dobrze wiecie, są także i inne opcje, na przykład geopolimer lub po prostu no, technologia, no powiedzmy, że za pomocą lasera, czyli takiej jakiejś technologii, możemy wyciąć twardy kamień w ten oto sposób. Oczywiście nie jest żadną tajemnicą, że także i tacy głównonurtowi archeolodzy, a także kamieniarze mają jakieś swoje inne teorie, hipotezy, które powiedzmy, że pasują do głównego nurtu naukowego. Załóżmy teraz, że starożytni mieszkańcy terenów należących dziś do Kambodży poświęcali setki godzin na wystukanie kamieniem takiego kształtu i zrobili to, jak widać po tej właśnie konkretnej świątyni, wielokrotnie. Wszystkie te bloki, tak na oko, wyglądają mi na identyczne. Tutaj pojawia się pewne pytanie. Po co tracili, no tak naprawdę inwestowali swój czas, aby nadać tym kamieniom tego typu kształt, ale chodzi mi tutaj, że nadali go z dwóch stron, wewnątrz budowli, ale także i z zewnątrz jest ten kamień zaokrąglony. Autor tego oryginalnego filmu, ten Hindus, pokazuje nam, tutaj przedstawia czarny sufit, a przynajmniej ten narożnikowy kamień ma kolor taki czarnawy. Według niego użyto tam jakiegoś rodzaju kwasu bądź coś w tym stylu. Ma się o tym świadczyć ten czarny kolor, który ten, powiedzmy, ta substancja nadała temu kamieniowi, a także no, ta powierzchnia tego kamienia, która wygląda właśnie jakby coś tam zostało polane i ta powierzchnia została jakby, powiedzmy, że wyżarta. Jednak także i te inne kamienie, które są niżej, także wydają się być dosyć ciekawe. Spójrz na ten właśnie kamień w tym rzędzie, zaraz, tuż zaraz pod y, tym czarnym kamieniem. Wygląda to troszeczkę jak na przykład kamienie w piramidzie Mykerinosa w Egipcie, a także różnego rodzaju kamienne obiekty, w sensie budowle wykonane z kamieni w Peru, które wyglądają tam właśnie oto w ten sposób jak tutaj, a więc najpierw była stawiana ściana z tych kamieni, a dopiero później była, że tak powiem, cała ta powierzchnia, no może wycinana, wygładzana i przeprowadzano tam różnego rodzaju procesy. Tutaj właśnie widzimy, że no w tym miejscu, że ten kamień jest jakby po lewej stronie jest troszeczkę grubszy niż po prawej. Być może ktoś przerwał tę pracę. Mnie ciekawi jeszcze, dlaczego ta właśnie tutaj linia, którą, o której teraz mówię, dlaczego ona nachodzi także na ten właśnie wyżej kamień I jest tutaj także na tych bocznych kamieniach po lewej stronie także kilka dziwnych śladów, którym chciałbym się najchętniej przyjrzeć z bliska, ale niestety na tym nagraniu no nie ma takiej możliwości. Chodzi mi o tę linię tutaj. Czy to jest, ktoś próbował ten blok później rozwalić, zniszczyć, uszkodzić, przeciąć go, że tak powiem, zrobić na większy fragment i mniejszy? Czy to jest tylko jakaś gra cieni, ale podejrzewam, że to raczej nie chodzi o cienie, tylko tu jest ewidentnie jakiś ślad. Chciałbym to zobaczyć z bliska, ale niestety no, ten Hindus no, nie wrzucił takiego materiału z tego konkretnego tunelu. No dobra, przejdźmy teraz ponownie do tego ujęcia, które widzieliśmy już wcześniej. Czy zwróciłeś uwagę, że te niż... Ciekawi mnie, czy zwróciłeś uwagę na to, że te niższe kamienie też są zaokrąglone? Spójrzmy jeszcze oto tutaj. W tym miejscu jest jeszcze kolejny element, którym budowniczowie można powiedzieć, że no utrudnili sobie zadanie. Widzimy, że góra jest jakby wklęsła, a te boczne ściany delikatnie wypukłe. W tym filmie tego Hindusa wspomina on jeszcze o tym, że na końcu jednego z korytarzy znajduje się kamienny blok z otworem i słychać tam niby taki głuchy dźwięk oznaczający według niego, że z tyłu jest pusta przestrzeń. Gdy wyszedł na zewnątrz tej świątyni, to pokazał nam, że dokładnie w tym miejscu, gdzie widzieliśmy właśnie, powiedzmy, że tą, kamie-, tą kamienną ścianę, w którą on stukał i według niego był tam, słychać było głuchy dźwięk, no to w tym miejscu, tylko że na zewnątrz, wykonane jest jakby przedstawienie drzwi. Wydaje mi się, że mówiąc o tym głuchym dźwięku, który tam słyszał, no to ten Hindus troszeczkę przesadził. I jest to nieco naciągane, ponieważ przecież cała ta boczna ściana zapewne musiałaby wydawać taki sam dźwięk. Oczywiście jest także jeszcze inna opcja, że ten kamień, który tworzy tę, powiedzmy, że tą atrapę drzwi, wewnątrz jest pusty. No i wtedy mógłby wydawać jakiś głuchy, pusty dźwięk, ale to też wydaje mi się troszeczkę naciągane. Hindus ten dodawał tam, z tego co jeszcze pamiętam, coś na temat, że być może te drzwi jakoś się kiedyś otwierały, ale no, zostawmy ten temat. Wydaje mi się, że jest to troszeczkę mocno naciągane. Kończąc już ten odcinek, mam jeszcze do Was pytanie. Od jakiegoś czasu mówię, że mój kanał ma teraz o wiele, wiele mniej wyświetleń niż miało to miejsce kiedyś i ja to zrzucam troszeczkę na algorytm. Być może no, ja nie potrafię się też dostosować do tego algorytmu, tworzyć no, takich treści, które się będą wybijać. Ale jest także inna możliwość, że po prostu no, te moje treści są już dosyć nudne, powtarzające się i być może nie tak ciekawe. Daj znać proszę w komentarzu, co o tym myślisz. Na sam koniec zachęcam Cię jeszcze do sprawdzenia moich dwóch ostatnich odcinków, ponieważ tak jak widziałeś przed chwileczką, zarówno jeden i drugi ma bardzo, bardzo mało wyświetleń, więc być może jest tak, że nawet Ci się nie wyświetliła jego miniaturka, YouTube Ci po prostu nie zasugerował, że taki film został przeze mnie dodany. A kto wie, może Cię zaciekawi i uznasz to za wartościową treść. A tymczasem dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia kolejnym razem. Cześć, hej!